Nowy selekcjoner reprezentacji Polski.
Dzień dobry, witam wszystkich. I'm very honored and proud to become the head coach of the Polish national football team. First, I would like to thank the president, Mr. Zbigniew Boniek, and all the board for giving me this opportunity to embrace this great challenge. Poland is a country of football, and I am sure with your enthusiasm, giving us the strength, the support and belief of the national football team, together we will be able to fight for the next European Championship. The team itself has a great potential. They are high-class players with the right winning mentality, discipline, organization and the right attitude. Together with me, my staff, all federation, supported by the whole nation, we will be strong. And I'm sure all Poland you will be proud of the Polish national football team. Łączy nas piłka, dziękuję i do widzenia.
Także jak widzicie, wybór padł na Paulo Sousa. Ja uważam, że był to fantastyczny piłkarz. Piłkarz, który miał wielki, wielki charakter. Jest to trener, który do pewnego stopnia piął się bardzo w swojej karierze trenerskiej. Gdzieś ostatnie półtora roku było trochę zahamowania, ale może wynikało to stąd, że poszedł do Chin. Pewnie wiadomo, do Chin się idzie po to, żeby zarabiać duże, duże pieniądze. Natomiast muszę powiedzieć, że chociaż go nigdy wcześniej nie spotkałem i go nie znałem indywidualnie, natomiast no, zawsze mi się podobał jego charakter, jego twardość, jego otwartość, jego stosunki z zawodnikami. Muszę powiedzieć, że wykonałem kilka telefonów do ludzi, którzy z nim pracowali jako trenera i wszyscy mówili jedno: Zibi top. Zibi, jeżeli chodzi o trenera, top. Top, stosunki, treningi, dyscyplina, wiedza, przygotowanie. Natomiast no, musimy być przekonani, że jeżeli będziemy myśleli, że nam jest potrzebny tylko trener do tego, żeby lepiej grać, no to się mylimy. No, trener może pomóc, ale do tego nam są potrzebni zawodnicy, którzy żeby byli od nowa skoncentrowani, żebym widział po zawodnikach po strzelonej bramki taką samą euforię, jak widziałem po strzelonej bramce Milika w meczu z Niemcami czy Mili. Bo to są składniki, które powodują, że reprezentacja wychodzi skoncentrowana. Ja uważam, że ten trener, taką mam nadzieję, uważam, że ten trener może reprezentacji pomóc, że ten trener może z tej reprezentacji wyciągnąć więcej. Nie chciałbym się mylić, mam nadzieję, że to jest Że moja decyzja, ja nie mówię, że jest idealna, ja uważam, że jest decyzją dobrą, że decyzją mądrą, decyzją przemyślaną, natomiast życie pokaże, czy miałem rację. Ja uważam, że na tym etapie trener zagraniczny jest trenerem najlepszym, bo wszystkim nie będzie od razu musiał czytać na wszystkich mediach społecznościowych specjalistów, którzy jeszcze z nimi słowa nie zamienili, ale już wiedzą, że jest B, prawda, albo w drugą stronę, bo to w takim świecie żyjemy, gdzie ten szacunek, dystans i pozytywne spojrzenie do innych ludzi to są coraz rzadsze spotykane rzeczy.